Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Sudety. Słuchajcie mnie codziennie rano oraz po południu na 96,4 FM. Wasza diva. A co na to diva?
Witam Państwa serdecznie w moim następnym odcinku A co na to diva? Lajkujcie mnie na Facebooku, bo jak jest mało lajków, to mnie szlag trafia. A dzisiaj moim kolejnym fantastycznym gościem jest diva z wykształcenia, głosu i urodzenia, mezzosopranistka, jurorka Bitwy na głosy, dwóch edycji bodajże, jeżeli się mylę, to mnie proszę poprawić, trzech nawet, już tu widzę, że trzech mi pani podpowiedziała, oraz dyrektor artystyczny festiwalu imienia Jana Kiepury w Krynicy, pani Alicja Węgorzewska. Witam pani Alicję serdecznie.
Witam Diwę.
O, witam. Jedna diva do drugiej divy mówi. Pani Alicjo, przede wszystkim chcę się najpierw pani zapytać, skąd ten głos mezzosopran? Jak to się wszystko zaczęło? Odkąd, kiedy pani pomyślała sobie, ja chcę być mezzosopranistką, chcę być diwą sceniczną, artystką? Kiedy to się zaczęło i jak to się potoczyło?
Dar to od Boga na pewno, bo to samemu tego nie można sobie wymyślić. Ale zaczęłam od fortepianu, potem się okazało, że chór obowiązkowy okazał, że mam głos. Głos zaczęłam kształcić. Śpiew jest narkotykiem, jak diva wie, więc nigdy już nie można przestać.
Oczywiście.
No i wtedy sobie wymyśliłam, że jednak ta scena to jest moje przeznaczenie.
No i to stąd się biorą właśnie pomysły, marzenia i kariera tak się tworzy. Pani Alicjo, a proszę mi powiedzieć serdecznie, czy to było łatwo tak zacząć tą karierę właśnie mezzosopranistki w tym kraju? Czy na przykład konkurencja była duża, czy na przykład podcinali pani? Bo takie były historie, że kiedyś w Opolu to Sipińska na przykład Rodowicz kable przecinała, czy tam nawzajem. Czy pani również miała taką ostrą konkurencję na tym rynku?
Chyba w ogóle nie miałam konkurencji, bo nawet nie chcieli mnie przesłuchać po studiach, więc wysyłałam te aplikacje o trzecią halabardę i nikt nie odpowiadał, więc wybrałam się na przesłuchania do Wiednia, do Opery Kameralnej i tam dostałam pracę pierwszą, więc tam był mój debiut i do czasu, kiedy urodziłam swoją córeczkę, to sobie tak jeździłam tu i ówdzie śpiewałam.
Czyli tutaj jednak podróże i zagranica też miała wpływ na tą karierę. Pani Alicjo, proszę mi w takim razie powiedzieć, bo jest pani dyrektorem artystycznym tegorocznego festiwalu imienia Jana Kiepury w Krynicy.
Co pani chce osiągnąć, będąc tym dyrektorem? Co pani chce tam pokazać? Jakich ludzi promować? I jaki jest w ogóle zamysł tegorocznego festiwalu?
Ja myślę, że czar i magia Kiepury ciągle działają. Był niesamowitym mężczyzną. Był czarujący, kochał kobiety, kochał samochody, ale przede wszystkim kochał śpiew. I był nie tylko śpiewakiem, ale był również aktorem filmowym, był celebrytą, kochał tłumy. Wychodził na balkony, stawał na samochodach, na dachach pociągu.
Tak jak ja uwielbiam tłumy i balkony.
I chciałabym pokazać wszechstronność Jana Kiepury, a przez to chciałabym pokazać cały wachlarz stylów muzycznych, w których mogą występować młodzi wykonawcy. Zaczynamy od Kiepuriady, od 2 do 9, gdzie właśnie będziemy pokazywać młodych wykonawców, młode zespoły, a potem już Festiwal Gwiazd, pierwsza edycja Festiwalu Filmów Muzycznych na Deptaku. Będziemy leżeć w pięknych leżakach, sączyć wino i oglądać filmy, również te z Janem Kiepurą. No i mój konik to jest Bitwa Tenorów na Róże.
O, cudownie, ta bitwa tenorów to też chyba mój konik będzie. Zresztą dowiedziałem się dzisiaj, że Diva również odwiedzi Kiepuriadę i tam również się pojawi. No, powiedziano mi, że jak Diva była w Opolu i wytrzymała występ Moro, no to na Kiepuriadzie musi być. No to tam pojadę na 100%. Natomiast to mi pani Alicja tu zatwierdza.
Ja słyszałam, że Moro wyłączyła jakaś koleżanka odsłuchy z kolei. Nie przecięła kabla, natomiast
O, być może górniaczka wyłączyła. A, nie wnikajmy w takie rzeczy, to nie warto takich plotek rozsiewać, chociaż lubię plotki. A teraz, pani Alicjo, jeszcze nawiązując do tej bitwy tenorów na róże, no to tu się nasuwa oczywiście pani udział w bitwie na głosy, gdzie pani też tych młodych ludzi promowała, robiła im różne tam konkursy, cały czas starała się ich pokazywać, promować. Czy to jest tak z zamiłowania? Pani taka sztuka do promowania młodych talentów? Czy po prostu uważa pani, że tak należy robić?
ja czerpię z tego energię. Poza tym nie chciałabym powtarzać tego samego błędu, że ja nie miałam gdzie zadebiutować. I wtedy sobie obiecałam, że kiedy dojdę do takiego pułapu, że będę w życia i kariery, że będę miała możliwość, to będę promować młodzież. I myślę, że dotrzymuję sama sobie słowa po wielu, wielu latach. A poza tym wszędzie na świecie się promuje młodzież, pokazuje się, co mamy najlepszego. Mamy tutaj diament, to go szlifujemy, z tego jest brylant, z tego się wszyscy cieszą. U nas jest dokładnie odwrotnie. Takie mechanizmy działają, że raczej trudno. Więc też wymyśliłam Aleję Gwiazd i będę murować wszystkim gwiazdy w Krynicy, żeby ta publiczność się potykała o te gwiazdy.
O, oczywiście, to ja dzisiaj już pani rękę odciskam, że pani tam zamurowała w tej Krynicy moją gwiazdę oczywiście.
Strunę głosu.
O, <laughs> Oczywiście. Pani Alicjo, jeszcze no muszę nawiązać, bo bym chyba była głupia, gdybym nie nawiązała, że skoro to jest program A co na to diva, no to pani przecież miała przedstawienie Diva for Rent, no to przybliżmy wszystkim słuchaczom to przedstawienie, bo pani Alicja występowała z takim przedstawieniem po całej Polsce, Diva do wynajęcia, śpiewając różne arie, nie tylko arie, gdzie śpiewała, jak to wydobyć głos z siebie. No więc jak?
Głos się wydobywa naturalnie. Im bardziej cantare come parlare, czyli wszystko jasne dla diwy.
No oczywiście.
Natomiast nie tylko po Polsce. Wersja anglojęzyczna była grana w Zatoce Perskiej, w operze w Katarze, w teatrze w Abu Dhabi, w Al-Hashemi i wszędzie się podobała. I okazuje się, że polska produkcja, polski humor Jurka Snakowskiego, geniusza dla mnie, geniusza po prostu, będzie prowadził show Kiepurassi codziennie o 12 w czasie całego festiwalu. Można się bardzo dużo od niego dowiedzieć, a jednocześnie ma niezwykłe poczucie humoru i to właśnie on napisał Divę for Rent.
Świetne przedstawienie. Ja zachęcam, żeby się Państwo zapoznawali z tym Diva for Rent, chociażby na YouTubie, żeby wyszukiwali. No to co, to może teraz na koniec jakaś mała bitwa na głosy, bo tu jedna diva z drugą divą, Diva for Rent i druga diva. To może ja zacznę. Fortissimo i pianissimo. A teraz pani Alicja. Szlak by trafił, przebiła mnie. Ale nieważne, już nawet pomijając ten fakt, Pani Alicjo, na koniec każdego programu wybieramy jedną piosenkę, taką, która ma dla Pani szczególne znaczenie w sercu jest cały czas, którą Pani chce zadedykować naszym słuchaczom. No to jaki to będzie utwór?
To będzie utwór z repertuaru Divy, Mamo. Piosenka Mamo.
O, dla Ciebie, do Ciebie, mamo. Dla wszystkich od Pani Alicji i ode mnie. I serdecznie dziękuję za rozmowę i całuję w samo serce.
Ja również dziękuję.
Smutno tu i Obcą, drzewa inne rosną i ciszy nikt nie zna tu. Mamo, nie myśl, że się skarżę. Żal mi tylko marzeń dziecięcych dni, moich dni. Widzę znów nasz dom, ciebie, mamo, w nim. Wspominam stary klon, ciemny i wysoki jak dym. Mamo, wołam twoje imię, znowu jesteś przy mnie, jak za dawnych lat. Widzę znów nasz dom, ciebie, mamo, w nim. Wspominam stary klon, ciemny i wysoki jak dym. O mamo, w sercu cię kołyszę, list do ciebie piszę. Ciemny jak ta noc, to nieprawda, mamo, Wyślę inny list. Jest dobrze, mamo, tak jak miało być. A ty, mamo, śpi. Jeszcze noc dobrze śpi. O, mamo.